Jesteśmy przy paśniku w magazynie w Nadleśnictwie Nidzica, Leśnictwo Jeleń, w którym widzimy siano, buraki. To wszystko wykładamy w okresie zimy dla zwierzyny płowej, głównie dla płowej. Obok lizatka z solą. Liczne tropy, które świadczą o tym, że jest ten paśnik odwiedzany i właściwie funkcjonuje. No i w miarę potrzeb dowozimy siano. Jak tylko jest wyjadane, to właściwie uzupełniamy. No ale przed chwilą widzieliśmy również ślady wilka, także wszyscy skorzystają z tego miejsca, i drapieżnicy, i roślinożercy. Także właściwie jest to miejsce, które jakby zazębia się w żywieniu. Kontrola wilka czy baza pokarmowa jest tutaj wystarczająca. Właściwie ta kontrola jest nieustająca. No i cóż, paśnik ma górną część w formie magazynu, gdzie składuje się zapas siana. Obok dla dzików jest taki zasyp, wysyp, gdzie wysypuje się ziarno, kukurydzę, gdzie inne zwierzęta się nie dostaną. Ewentualnie młode, małe dziki, które sobie nie potrafią poradzić, z tego korzystają. No to chyba tyle.